Policko-szczecińskie morsy nietypowo obchodzą święto Trzech Króli. Od kilku lat 6 stycznia spotykają się na plaży szczecińskiego jeziora Głębokie, by w ten sposób świętować dzień Objawienia Pańskiego. Zimna kąpiel poprzedziła barwna parada morsów. Odziani w królewskie stroje wcielili się w mędrców, aby oddać pokłon i przekazać dary Jezusowi. Po paradzie morsy wzięły udział w kąpieli, którą poprzedziła rozgrzewka. Członkowie Szczecińsko-Polickiego Klubu Morsów imienia Zbyszka Ulatowskiego spotykają się od 2004 roku. Dla nich każda okazja jest dobra do zaczerpnięcia kąpieli zdrowotnej.
Ja dołączyłam w ubiegłym roku, to prawda jestem taką świeżynką, ale jest bardzo przyjemnie, sympatycznie, atmosfera jest przewspaniała, kondycja jest coraz lepsza, zdrowie idealne, także zachęcam wszystkich Państwa.
Frekwencja dopisała podobnie jak pogoda, choć do prawdziwej zimy wciąż jest daleko. Morsowanie z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością w naszym kraju. Szczecińsko-polickie morsy spotykają się w soboty i niedzielę o godzinie 11.